Cześć, witam serdecznie. W tym materiale powiem Ci, dlaczego wybrałem handel na rynku kontraktów terminowych, tak zwane futures contract, a nie na rynku potocznie zwanym CFD, czyli na kontraktach opartych o różnice cenowe. I nie przedłużając, zapraszam do konkretów. W zasadzie są trzy powody, dla których ja wybrałem rynek kontraktów terminowych futures i teraz przechodząc do pierwszego z nich, to jest regulowany rynek. I teraz co się pod tym kryje? Dlatego, że żeby w ogóle zacząć inwestować, żeby móc tradować, no musimy otworzyć gdzieś konto jakiegoś brokera. W Polsce bardzo popularny rynek CFD, no oczywiście są brokerzy różni, polscy, zagraniczni, no rejestrujemy się, podajemy jakieś dane, ok, to u każdego brokera wygląda podobnie. Z tym, że jaka jest różnica? Na kontraktach terminowych, niezależnie od tego, czy to jest broker polski, pomijając, czy polscy brokerzy mają fajną ofertę dla klientów z Polski, tu mógłbym dużo na ten temat powiedzieć negatywnych rzeczy, ale abstrahując od tego. Więc niezależnie od tego, czy to jest broker polski, europejski, Stany Zjednoczone, Chiny, nie ma to znaczenia. Kontrakty terminowe, w których się obracamy, mamy takie same, to znaczy instrument, który widzimy, walory, które widzimy, handlujemy wszyscy ten sam instrument. I teraz jak to się ma do brokerów CFD, bo jaka jest różnica i skąd w ogóle ten element? Na rynku CFD broker, który dostarcza Ci instrument, na przykład złota, ma taką sytuację, w której powiedzmy broker polski może mieć cenę X, broker niemiecki może mieć cenę Y. Chodzi o to, że są różnice w cenach. I się nagle okazuje, że ty tradując powiedzmy ten sam walor, ten sam instrument, masz tak naprawdę różne, różne ceny u różnych brokerów. To jest niepojęte. Dlaczego tak jest? Bardzo często brokerzy to tłumaczą na CFD, że no mają różnych dostawców płynności, że akurat taka aktualna cena, no ale na rynku futures przecież to jest wszystko ze sobą zespolone, działa i tu zdecydowanie łatwiej o twoje bezpieczeństwo, czyli po prostu łatwiej ci będzie zweryfikować, czy cena, czy pozycja faktycznie miała miejsce, czy też nie. Na rynku CFD manipulacji, sytuacji, gdzie no po prostu przekręcili wajchę, jest całe, całe mnóstwo i cały czas gdzieś to słyszymy. Taka jest różnica, dlatego ja wybieram rynek ten bardziej regulowany, który oczywiście oznacza, że też chcę dbać o swoje bezpieczeństwo. Jeżeli to ma dla Ciebie sens i widzisz w tym wartość, to koniecznie kliknij subskrypcję, włącz sobie powiadomienia, bo w momencie, kiedy dodamy nowy materiał, będziesz mógł go po prostu szybciej zobaczyć. Drugim powodem, dla którego wybrałem rynek kontraktów terminowych, rynek futures, to jest oczywiście tak zwany realny wolumen. Teraz o co w tym chodzi? W momencie, kiedy wybieramy handel na instrumentach jakichkolwiek na futuresach, Powiedziałem o tym już trochę wcześniej, na zasadzie po drugiej stronie jest ktoś, kto z nami zawiera transakcje i co jest istotne, wszyscy w zasadzie brokerzy udostępniają podstawowe dane w tym zakresie. Tak zwane wolumeny, czyli widzimy, ile jest kontraktów zawartych, ilość tych zleceń, na jakich poziomach cenowych. No i znowu przełożenie do rynku CFD. Jakby się tak zastanowić i pomyśleć o tym chwilę, to nie istnieje coś takiego jak realny wolumen. Brokerzy mają z tym ogromny problem, trzeba korzystać z dodatkowych narzędzi, żeby znaleźć cokolwiek i mało tego, bardzo często te dane mają się nijak do tak naprawdę realnych danych. Dlaczego? Dlatego, że broker tak naprawdę nie komunikuje, które zlecenia, mówimy o rynku CFD teraz, broker CFD nie komunikuje, które zlecenia wychodzą na zewnątrz, czyli tak idą w świat, a które zlecenia zostają wewnątrz systemu i powstaje jeden problem zasadniczy. Czy ja handluję z resztą świata, czy może handluję przeciwko brokerowi? No bo jeżeli handluję przeciwko brokerowi, który zostawił zlecenia u siebie na platformie, w swoim systemie, w swoim środowisku, no to jest to, nazwijmy to, taki element, w którym ten biznes chyba nie do końca ma tak wyglądać. Broker ma świadczyć dla Ciebie usługi, zapewnić Ci płynność, kwotowania, żeby szybko realizowane były zlecenia, ale nie powinien, w mojej ocenie oczywiście, stawiać zleceń przeciwko Tobie, ewentualnie zatrzymywać zlecenia u siebie, no bo tak jest może wygodniej, może to jest bardziej opłacalne. Wydaje mi się, że w kontekście podejścia biznesowego nie o takie rozwiązania chodzi, a jest to standard i to uwaga, nie tylko w Polsce, to jest standard na świecie. Rynek CFD właśnie w ten sposób funkcjonuje, czyli brokerzy CFD trzymają zlecenia u siebie, handlujesz wewnątrz małego bardzo często środowiska. Jeżeli oczywiście przychodzisz z większym kapitałem, z większymi pieniędzmi, no to wchodzisz trochę większe, ale dalej nie wchodzisz na ogólny rynek. Na rynkach futures, na rynku w ogóle futures od razu jesteś wrzucony do globalnego systemu i tak jak już powiedziałem wcześniej, w momencie, kiedy handluję z Polski, z Stanów Zjednoczonych, z Kanady, nieważne, z Anglii, wchodzę na rynek, zawieram zlecenia, moje zlecenie jest widoczne dla każdego na tym rynku. Nie jest to po prostu w żaden sposób ukryte. I to jest ogromna przewaga, z której ja chcę korzystać właśnie wybierając rynek futures. Trzeci powód, dla którego wybrałem rynek futures. W zasadzie, jeżeli wybieramy do współpracy swojego brokera, czyli instytucję, poprzez którą będziemy zarządzać swoimi pieniędzmi, to na rynku futuresowym jest to dość proste, to znaczy każdy broker ma podpisaną umowę, ma odpowiednie licencje z daną giełdą i dostarcza odpowiednie instrumenty. One są weryfikowalne poprzez konkretną giełdę, z której dany instrument pochodzi. W przypadku rynku CFD Jest to coś, z czym cały czas mamy problem. Kiedy otwieramy konto, to w zasadzie czy ten broker jest regulowany, czy ma licencję, czy nie ma, czy korzysta z czyjejś licencji, czy jest pod jakimś parasolem, czy to jest broker, który jest w Polsce, czy w Anglii, a może jest w Australii, a może ma konto na, nie wiem, Panamie, gdziekolwiek. Trzeba się zastanawiać po prostu, czy broker, z którym ja współpracuję, realnie tak naprawdę ma swoją licencję, jest instytucją w pełni doregulowaną i zadbała o twój komfort, o mój komfort, kiedy wybieramy współpracę. Czy to jest też tak na zasadzie, że ja się muszę głowić i doszukiwać informacji? To jest ogromny problem, bo jest wysyp tego typu, nazwijmy to brokerów w cudzysłowie. Ja wiem, że naciskam na odcisk niektórym, ale trudno. Zmieńcie coś na rynku, to jest wasze środowisko. Ja jestem tylko klientem i mogę decydować, co wybieram. Rynek kontraktów terminowych dla mnie w tym zakresie jest mega przejrzysty, to znaczy firma z kosmosu, gdzieś tam zarejestrowana w zasadzie nie wiadomo gdzie, gdzie później ciężko o bezpieczeństwo inwestorów indywidualnych, czyli takich jak ja. No po prostu ci brokerzy nie będą mogli oferować tego typu usług i to już jest zajebisty, nazwijmy to taki pułap bezpieczeństwa, na którym warto się zastanowić. I to jest ten element, dla którego również ja wybieram rynek futures i tam lokuję większość swoich środków po to, żeby móc tam inwestować. Na rynku CFD po prostu nie jest to tak przejrzyste i transparentne. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak handluje się na rynku futures, to zapraszam Cię już teraz na sesje live tradingowe, które prowadzę od poniedziałku do piątku na co dzień, po prostu pokazuję, jak to robić. Dowiesz się, jak to wygląda w linku gdzieś poniżej w komentarzu dostaniesz wszystkie informacje. Kliknij koniecznie, sprawdź i oczywiście pamiętaj o subskrypcji, zostaw sobie gdzieś tam powiadomienia po to, żeby otrzymywać kolejne informacje na temat nowych, nowych materiałów. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Uwielbiam ten samochód. I jedziemy.